Nowa droga otwartego serca, dzień 17. Jak pięknie, że trafiliście w to miejsce. Ten podcast nazywa się Otwarte Serce i ma w sobie bardzo konkretne przesłanie. Jest miejscem spotkania i wolności. W ciszy otwartego serca. Takie serce jest gotowe na wszystko, co przynosi chwila obecna, co przynosi każdy moment. Jest to miejsce, gdzie każdy jest mile widziany i z radością witany. Tutaj możesz bliżej przyjrzeć się swojemu życiu. Może odkryjesz coś nowego, może czegoś się nauczysz. Jest to miejsce, które wzbogaca, otwiera, a czasem może wszystko wywrócić do góry nogami, a wtedy może się okazać, że do tej pory stałeś lub stałaś na głowie. I wreszcie możesz poczuć grunt pod nogami. Ja mam na imię Wojtek. Chciałbym, abyśmy razem wyruszyli w drogę. Mam za sobą wiele dróg misyjnych, jestem misjonarzem, ale chciałbym Cię zaprosić do wspólnego wędrowania, nie tyle przemierzając geograficzne szlaki, co podążając w głąb, w głąb serca, otwartego serca. Możemy uczynić kolejny krok na naszej drodze. Już sam fakt, że możemy te kroki stawiać, jest wielką radością i daje nam taką piękną przestrzeń spotkania, stawiania pytań. Ufam, że jest to przestrzeń, w której dobrze się czujemy. Zadajemy ważne dla nas pytania. Chcemy to czynić bez lęku. Chcemy to czynić w szczerości serca, w takiej wewnętrznej, głębokiej uczciwości wobec własnego serca. Skoro pytania się w nas pojawiają, skoro szukamy odpowiedzi u źródła, stajemy wobec tych pytań, być może po raz kolejny, przyglądając się temu, co nas otacza, rzeczywistości, z której czasem te pytania się rodzą. Kiedy sięgniemy do tekstów dzisiejszych i zobaczymy zarówno w Księdze Rodzaju, jak i w ewangelicznym tekście coś, co może nawet przerażać. Jak to możliwe, że człowiek zdolny jest do tak wielkiego okrucieństwa, do przemocy, do tego, żeby zabić swojego brata, albo go sprzedać, albo się go pozbyć w imię zazdrości, zawiści. To taki znak, który pokazuje, do czego jako ludzie jesteśmy zdolni. Może nas to przerażać. Czasem z tego przerażenia przypisujemy to tylko innym i nie bardzo mamy możliwość zobaczenia, że każdy z nas jako człowiek jest zdolny również do aktów agresji, przemocy, złości, nienawiści, zemsty, odwetu. Tak, to jest część ludzkiej natury, ludzkich zdolności, których trzeba się obawiać, których trzeba się wstydzić, ale nie da się im zaprzeczyć i dlatego chcemy się z nimi skonfrontować. Czym będzie ta konfrontacja? Będzie próbą uznania trudnej prawdy o sobie, tego, że nasze serce nie zawsze jest uporządkowane i nie po to to czynimy, żeby się oskarżać, obwiniać, tym bardziej, że pewnie wielokrotnie doświadczaliśmy różnych nacisków wewnętrznych, ale często udawało nam się je pokonać i one nigdy nie zamieniły się w konkretne, szkodliwe, niszczące, pełne przemocy działanie. A może skończyło się na prostszych formach? Już nie działanie z widoczną przemocą, ale to, co psychologowie nazywają pasywną agresją, czyli innymi, bardziej delikatnymi sposobami wyrażenia tejże agresji, nieprzychylności, niezgody, wewnętrznego buntu, złości, żalu wobec innych. I dlatego pewnie takim pierwszym krokiem w kierunku pojednania będzie próba uznania, tak, jestem do tego zdolny, ale nie muszę tego robić. Jest we mnie ta siła, która pozwala mi nie ulegać temu. Żeby to było możliwe, muszę widzieć, że tak się dzieje. Muszę widzieć, kiedy ta chęć się we mnie pojawia, kiedy pojawia się ten impuls. Muszę być w pełni świadomy tych mechanizmów, które się we mnie pojawiają. A można być ich świadomym tylko wtedy, kiedy się im przyglądam, kiedy poświęcam uwagę na to, by je obserwować w sobie. I stąd wszelka praktyka duchowa, również modlitewna, która pozwala nam obserwować to, co dzieje się w przestrzeni naszych myśli, naszych pragnień, będzie tutaj bardzo pomocna. Będę mógł zobaczyć, jak to się rodzi. A rodzi się często wydobywając się z przestrzeni naszej nieświadomości, gdzie zostały zepchnięte te bardzo trudne nasze życiowe doświadczenia. Zepchnięte to nie znaczy, że pozbyliśmy się ich i skutków ich działania. Wręcz przeciwnie, stały się o tyle niebezpieczne, że są głęboko ukryte I dlatego, kiedy dojdą do głosu w różnych trudnych, krytycznych sytuacjach w naszym życiu, będzie bardzo trudno to zrozumieć, że no właśnie, jak to jest, że jestem zdolny do takich zachowań, nawet do takich myśli, do takich pragnień, bo często one nie przeradzają się w konkretne zachowania, ale pojawiają się w formie destrukcyjnych, zawstydzających nas myśli i pragnień. I dlatego wszelka praktyka, która pozwala nam dotrzeć do tej przestrzeni i pozwolić jedynemu lekarstwu, jakie znamy, aby uzdrowić tę poranioną przestrzeń w nas. To lekarstwo jest lekarstwem przebaczenia, lekarstwem miłości, przyjęcia i akceptacji. I wiele z tego dzieje się na tyle głęboko w nas, że możemy nawet tego nie zauważyć. Stąd też praktyki modlitewne, medytacyjne, modlitwa głębi czy inne praktyki, które pozwalają nam na to, aby dzięki naszej zgodzie wyrażonej w formie intencji, otwarcia serca, pozwoliły Bożej miłości uzdrowić w nas to, co wymaga uzdrowienia, a co jest bardzo głęboko ukryte w naszej nieświadomości. A my poznajemy, że jest cała ta trudna przestrzeń w nas właśnie w takich momentach, kiedy okazuje się, że jesteśmy zdolni do przemocy, do nienawiści, do działania niszczącego. Teksty ewangeliczne, które będą nam pokazywały taką możliwość w ludzkim sercu, są nie po to, żebyśmy krytycznie tylko patrzyli na tych, którzy są bohaterami tychże opowieści, ale żebyśmy zobaczyli coś więcej, coś głębiej. Z jednej strony to, że jako ludzie jesteśmy do tego zdolni, a z drugiej strony, że jesteśmy zaproszeni mimo wszystko, a może właśnie dlatego, by mogła w nas się dokonywać tak głęboka przemiana, że wreszcie odkryjemy, że fundamentem tej nowej rzeczywistości, do której Jezus zaprasza, którą nazwał Królestwem Niebieskim, Królestwem Bożym, aby ją budować, trzeba jednej ważnej, niezastąpionej rzeczy, mianowicie jest to Królestwo bez przemocy, bez najmniejszej przemocy. Jest to jego cecha charakterystyczna. Wspomnieliśmy wcześniej o innym ważnym wymiarze Królestwa Bożego, mianowicie, że jest to miejsce, gdzie nie ma elit i nie ma uprzywilejowanych. Po tym poznajemy Królestwo.
Nie jest wyidealizowanym projektem, chociaż nasza ludzka natura będzie miała zawsze trudność. Radykalne stwierdzenie, kiedy Jezus mówi, że to, co odrzucili budujący, czyli ci, którzy budują systemy tego świata, w ogóle nie zwracają na to uwagi, wyrzucają to, a to właśnie staje się kamieniem węgielnym, czyli takim węzłem narożnym w budownictwie, dzięki którym cała konstrukcja trzyma się. I to, co budowniczowie odrzucają, staje się fundamentem. I myślę, że tak jest również dzisiaj. Stąd ważne pytanie, na ile wspólnota, którą tworzymy, którą żyjemy, odpowiada, sprawdza się w tym teście, że jest to wspólnota bez przemocy, bez tej widocznej agresji, przemocy i bez tych wszystkich delikatnych, ukrytych w formie niezgody, pasywnej agresji i pewnie jeszcze wielu innych mechanizmów. Chcemy je rozpoznać, chcemy być ich świadomi. To jedyny sposób, by móc je wyeliminować, by Królestwo Boże stało się rzeczywistością, a nie ideą i teorią.